Elo, elo, z tej strony Jędras Elo, to jest
już ostatni vlogmas na moim kanale.
No niestety ostatni vlogmas, musimy się pożegnać z tą serią. Ocencie, jak się wam podobała od skali 1 do 10. No powiem wam, że codzienne nagrywanie było dosyć trudne, ale daliśmy radę do 24 dnia. Nie wiem, jak to zrobiłem. No to było trudne codziennie nagrywać. Chyba 2-3 vlogmasy nagrałem na spontanie. Szybko je zmontowałem, żeby się wyrobić. No było mega, mega ciężko, ale się opłacało. I jestem zadowolony z siebie trochę. Napiszcie, czy wy jesteście ze mnie zadowoleni. No i ogólnie wesołych świąt, bogate, no żebyście coś dostali fajnego pod choinkę. A mi wystarczy, że dacie prezent łapę w górę i subika. I tam może ten komentarzyk jeszcze, bo to na serio mnie mega motywuje do dalszego działania. No to teraz lecimy do kalendarza adwentowego, bo się trochę rozgadałem. Mordeczki, dziś mamy ostatnie okienko, już oficjalnie. No otwórz się, o. No i mamy choinkę. Napiszcie, kto ma już choinkę w domu, bo ja już mam. Mogę wam zaraz pokazać. O, taką piękną choineczkę mamy w tym kalendarzu. No i nie wiem, co zrobić z tym kalendarzem adwentowym. Napiszcie propozycję w komentarzu. Ostrość łap się. O. Co mogę zrobić z tym kalendarzem adwentowym? Piszcie propozycje w komentarzach. Mordeczki, tak wygląda u mnie choinka w domu. O, tak się prezentuje. Napiszcie, czy fajna, czy ładna, nie wiem. Napiszcie, co chcecie. No, mi się tam podoba, fajne są te lampki. No i teraz lecimy z dalszą częścią tego vlogmasika. Co ja miałem gadać? Zapomniałem. A, już wiem. Mordeczki, gdzie spędzacie Wigilię, bo ja wyjątkowo u swojego brata. Pozdrawiam cię. No.
No nie.
Kaszel. Bo ja wyjątkowo spędzam u brata, ale myślałem, że spędzam w swoim domu, a tu taka niespodzianka, że spędzam Wigilię u mojego brata. Takie małe zdziwienie miałem.
Bo tak się pytam rodziców, czy będzie u nas Wigilia, czy jak w tym roku. I na początku usłyszałem, że będzie u mnie, a potem się znowu spytałem, u brata spędzam Wigilię. No ja już po prostu nie myślę, będąc szczerym. Ale ogólnie to się bardzo cieszę, bo przynajmniej inna Wigilia będzie, taka ciekawsza, tak myślę. Mordeczki, to ja już kończę tego vlogmasa. Oczywiście zostawcie łapę w górę, subika i komentarzyk, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dziękuję, że oglądaliście vlogmasy. Teraz wam powiem trzech najaktywniejszych moich... Co chcesz, babcia? Mordeczki, mała przerwa techniczna była. No więc wam teraz powiem trzech najaktywniejszych widzów na moim kanale, którzy byli aktywni przez te 24 dni. Najaktywniejszym widzem to był Michał Vlog, pozdrawiam cię, mordeczko. Drugi to był Wiktor PZ, też cię pozdrawiam, a trzeci to był Wesi, jak się nie mylę, Wesi Live. Też cię pozdrawiam, mordeczko, i pozdrawiam każdego widza, co też oglądał, a nie pisał komentarzy, przynajmniej wiem, że ktoś mnie tam oglądał te moje dni. Było ciężko, ale się udało. Jestem z siebie w miarę zadowolony. No to kończę już tego vlogmasa. Dziękuję jeszcze raz. No to elo, wesołych świąt i dostańcie coś fajnego pod choinkę. Pochwalcie się w tym w komentarzu. No to elo.